Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w Międzynarodowym Dniu Dziecka. My tutaj wszyscy pracownicy Gminnej Biblioteki Publicznej w Wiązowie chcemy Wam życzyć, abyście mieli jak najwięcej marzeń, które możecie spełniać, abyście mieli okazję być kreatywni, wolni i szczęśliwi. A dzisiejszy dzień jest również kolejnym dniem tygodnia czytania dzieciom. I wydaje mi się, że najlepszy prezent, jaki możemy sobie dawać nawzajem, to jest prezent wspólnego spędzania ze sobą czasu. I takim pięknym czasem, który ja chętnie spędzam ze swoimi dziećmi i myślę, że moje dzieci lubią spędzać ze mną, to jest czas wspólnego czytania. To jest czas na refleksję, czas na wyciszenie się, na dzielenie się emocjami i na dobre rozmowy. I w bibliotece mamy mnóstwo takich książek, które polecamy do tego, aby rodzice czytali je dzieciom, po to właśnie, aby ten wspólny czas był dobrym czasem, żeby go spędzić z dobrą literaturą, świetną, wypracowaną, kreatywną ilustracją, taką literaturą, która daje relaks i odpoczynek zarówno dzieciom, którym się czyta, jak i dorosłym, którzy mogą czytać piękne książki. Przygotowaliśmy tutaj parę nowości czytelniczych, nowiutkich książeczek, które pojawiły się w naszej bibliotece. I chciałabym Państwa zachęcić do tego, abyście sięgnęli po Dinozaurium. Jest to już trzecia pozycja z serii ilustrowanych albumów dotyczących przyrody. Tym razem są to dinozaury, więc jest taka silna grupa czytelników, głównie chłopców, którzy szukają książki o dinozaurach. Podobny charakter ma tutaj książka Na placu budowy, zawody, maszyny, pojazdy. I jest to taki rodzaj literatury, z którym się świetnie pracuje, którą dzieci lubią, bo mogą sami oglądać, ale również, ponieważ są to tak zwane książki obrazkowe, dają możliwość snucia opowieści. I mnóstwo dzieci lubi takie historie, można nimi kreatywnie się bawić, zarówno mogą dzieci same lub mogą z rodzicami, a dodatkowo temat maszyn i pojazdów jest świetną możliwością do kreowania wyobraźni głównie chłopców, ale są i dziewczynki, które lubią ten rodzaj literatury. Tutaj mamy kolejną książkę Chrisa Haugonta. Trochę się zgubiłam, jest to historia małej sówki. Książka jest bardzo pięknie ilustrowana, ma ilustracje w takiej intensywnych dadaistycznych barwach.
A opowiada sówki, która się zgubiła i szuka swojej mamy i opowiada wszystkim w lesie, jaka jej mama jest. Oczywiście kończy się dobrze i ostatecznie mama jest znajdywana. Ma też tą zaletę, że jest książką o takich dość specyficznych obrazkach, które zakrywają lub odkrywają część informacji. Również książką interaktywną, jest to już książka dla młodszego dziecka, jest książka A to kto, gdzie ruszamy ilustracją i w trakcie czytania czy opowiadania dziecko może interaktywnie brać udział w czytaniu opowieści. A Rafał Witek jest to znany polski pisarz. Stworzy szereg pięknych opowieści dla dzieci. Jest Koala nie pozwala, jest to jego zupełnie nowa pozycja. Co ważne, ilustratorką tej książki jest Emilia Dziubak, która tworzy wysmakowane, piękne, pełne głębi ilustracje. O czym jest Koala nie pozwala, nie będę zdradzać, bo książka ma ciekawy suspens i jest bardzo śmieszna. Polecam bardzo serdecznie, bo można się świetnie bawić, oglądając ilustracje. To nie pluszak, to koala, niech nikt sobie nie pozwala. Bardzo zabawna historia. Jest też fajna do tego, aby dzięki dużym literom, fajnym liternictwie dziecko samo mogło czytać, kiedy już zna litery. Tutaj mamy taką serię. W tej chwili wśród nowości mamy 4 pozycje o wilku. Wilk jest już od dłuższego czasu bohaterem książek i chętnie korzystamy z nich w bibliotece, ponieważ wilk jest postacią dość specyficzną. Regularnie stawia sobie trudne pytania życiowe i zastanawia się, czy to dobrze, że on jest wilkiem, że może chciałby zmienić kolor, może nie w czarnym mu do twarzy, tylko w innym. I wielokrotnie wątpi w to, czy takie klasyczne życie wilka jest dobre dla niego. Oczywiście weryfikuje swoje pytania, a my razem z nim, kiedy czytamy tą książkę. O właśnie, o wilku, który chciał zmienić kolor. Jest to jedna z takich pozycji. O wilku, który się bał, pamiętam, była również inna. Książka jest niezwykle zabawna. Pozwala dość szybko zweryfikować czytelnikowi to, czy wybory wilka są właściwe, czy nie. I jest napisana bardzo przystępnym, ale również dostosowanym do wieku przedszkolaka językiem. No już nie mówiąc o tym, że ilustracje mają naprawdę dużo wdzięku. Kolejną pozycją jest Mały Atlas Motyli, ilustrowany przez Ewę i Pawła Pawlaków.
Małżeństwo Pawlaków to przyjaciele naszej biblioteki, byli u nas na warsztatach. Bardzo dobrze wspominamy to spotkanie. Wcześniej została wydana taka pozycja, która była atlasem ptaków. Również była pięknie ilustrowana, prace są niezwykle wypracowane, stworzone są z tkaniny. Bardzo cieszą się dużą popularnością wśród dzieci i poza pięknymi ilustracjami o każdym motylu mamy krztynę ciekawych informacji. Są to motyle polskie, więc takie, które możemy spotkać, chodząc na spacery. A co ciekawe, to książka jest niezwykłą inspiracją do podejmowania prac plastycznych, inspiracją do działań twórczych, ponieważ bardzo dobrze możemy się przyjrzeć temu, w jaki sposób plastyk zabrał się do pracy, aby takie piękne dzieło stworzyć. I jest to kolejny typ książki obrazkowej, czyli jeżeli zrezygnujemy z tekstu i zostaniemy na poziomie samej ilustracji i po prostu będziemy tą książkę przeglądać z dziećmi, również daje to ogromną przyjemność obcowania po prostu z pięknymi obrazami. Mam też tutaj przygotowane książki dla troszkę starszych dzieci. Jestem zwolennikiem tego, aby czytać dzieciom również tym, które już same dobrze czytają, ale mogą je czytać również sami. Jest to Detektyw na pustyni Ake Holmberga. Jest to jeden obecnie z bardziej popularnych w Polsce pisarzy piszących kryminały szwedzkie dla dzieci. Ta seria kryminalna jest bardzo w tej chwili popularna, ale również jest wielu autorów piszących kryminały dla dzieci, ponieważ dzieci z przyjemnością czytają historie, które są zagadką i na końcu możemy je odgadnąć. Co ciekawe, Ake Holmberg pisał do lat 50. XX wieku. Wydawałoby się więc, że historie te mogłyby w pewien sposób trącić myszką, ale okazuje się, że są niezwykle interesujące i pisane bardzo zabawnym językiem, lekkim, przyjemnym bardzo zarówno dla tego, kto czyta, jak i tego, kto słucha tę historię. Detektyw na pustyni czy Detektyw latający. To historie dzieją się w różnych miejscach świata, jest więc też okazja przyjrzeć się bliżej Paryżowi czy Londynowi, bo tam również dzieją się te historie, ale również pośmiać się z dość nieudolnego detektywa, który tylko przez przypadek rozwiązuje swoje zagadki.
Kate Milford również jest autorką serii kryminalnej, troszkę innej, myślę, że bardziej skierowaną do dziewcząt. Historia dzieje się w Green Glass House, jest to zajazd i nagle zaczynają znikać przedmioty. Dzieci, które tam mieszkają, próbują rozwiązywać zagadkę znikających przedmiotów. Cała historia dzieje się w świątecznej, bożonarodzeniowej Anglii, więc mamy również okazję dowiedzieć się wiele o zwyczajach, które w tym czasie tam panują. Jest niezwykle przyjemną, ciepłą, pozytywną historią, przenoszącą nas do takiego dobrego domu, tak bym to powiedziała, ale dobrego w kontekście relacji. Pan Poeta jest to pseudonim artystyczny młodego człowieka, który pisze bardzo zabawne wiersze o przywarach ludzkich. To jest o kaczce, co przebierała miarkę. Jest to kolejna książek z tej serii. Z Panem Poetą jesteśmy umówieni, jeśli uda nam się projekt w całości, który realizujemy w tym roku, zrealizować, to na pewno Pan Poeta odwiedzi Wiązów i będziemy z nim wspólnie robili warsztaty literackie, także bardzo serdecznie Państwa zapraszam, ale równie gorąco zachęcam do czytania historii, które są zabawne, przekorne i pozwalające dostrzec w ludzkich przywarach coś więcej niż tylko słabość. Dodatkowym urokiem książki są ilustracje Joanny Młynarczyk, które są naprawdę bardzo udane. Na koniec chciałam Państwu polecić jedną z moich ulubionych książek dla dzieci, Przemysława Wechterowicza, ilustrowała Emilia Dziubak. Jest to historia o relacji taty misia i syna misia, którzy tak zwyczajnie spędzają swój dzień, który jest zwykłym misiowym dniem. Rozmawiają o różnych sprawach mniej lub bardziej ważnych, ale na koniec to, co najistotniejsze, co łączy ich, to rozmowy, które kończą tę historię i mówią o tym, że to, co mamy najważniejsze, to siebie nawzajem, tatusiu, i że konieczne jest to, żebyśmy przytulali się do siebie, bo to rozwiązuje wszystkie problemy. Cudowna, ciepła historia, pięknie napisana. Co ważne, jedna z niewielu takich, która mówi o relacjach syna z ojcem. Jednak literatura Jest uboższa, jeśli chodzi o historię dla chłopców. Ta spełnia, myślę, wszystkie takie oczekiwania, aby książka była zarówno mądra i dojrzale mówiła o tej relacji, jak i pokazywała prawdziwą, prawdziwą miłość i przyjaźń również w relacji ojca z synem. Pięknie ilustrowana, pięknie napisana, mamy już w bibliotece ją od dawna, natomiast cieszę się, że dzisiaj, kiedy szukałam książek, o których moglibyśmy Państwu powiedzieć, była w bibliotece, bo bardzo chętnie się wypożycza. Polecam Państwu bardzo serdecznie, żebyście czytali dzieciom jak najwięcej, czytali mądre książki, czytali dobre książki i czerpali radość z bycia razem i z książką. Dziękuję bardzo.